Mary miała dwóch synów i drżała na samą myśl o tym, że ma iść do sklepu i kupować z nimi buty. Otóż, co takiego się działo? Jej synowie początkowo bardzo lubili te wspólne wyjścia, traktowali je właśnie jako formę <laughs> wycieczki, kiedy mogli z jakimś entuzjazmem i radością oglądać wszystkie te buty na wystawie, wybierać, co by chcieli, takie, może takie. I ona też głośno zachęcała ich do tego, żeby sami podejmowali decyzję, co chcą kupić. Natomiast w momencie, kiedy oni już zdecydowali, wtedy ona wkraczała do akcji i zaczynała zastanawiać się, czy to jest na pewno dobry rozmiar, czy to jest dobry kolor, a może inną markę, a może zupełnie inne te buty. I w końcu chłopaki zrezygnowani mówili: mamo, to ty sama zdecyduj. I wtedy ona jeszcze dalej ciągnęła te wywody, a może to inaczej, a może tamto. Sama czuła się coraz bardziej poddenerwowana, jakby taka zirytowana tą sytuacją. Kiedy w końcu kupowali buty, wychodzili ze sklepu zdenerwowani wszyscy, ze skwaszonymi minami i zepsutym humorem. Nieomal zawsze po wyjściu ze sklepu ona przepraszała swoich synów za to, że tak się zachowała. I kiedy później na spokojnie myślała o tym, co się stało, zastanawiała się, o co chodzi, czemu ja tak się zachowałam, przecież to tylko buty. I obiecywała sobie, że następnym razem zachowa się inaczej. Ale kiedy przychodziło znowu do robienia zakupów, robiła dokładnie to samo, co wcześniej. I po jednym z takich wyjść jej syn zadał jej pytanie. Mamo, a czy ty lubiłaś kupować buty, kiedy byłaś dzieckiem? To pytanie wywołało w niej falę wspomnień. Mary miała 8 rodzeństwa, więc nieomal zawsze w domu były jakieś buty, które trzeba było kupić. I kiedy już szli na zakupy, matka zabierała kilkoro rodzeństwa ze sobą i mówiła im, że mają wybierać buty tylko z wyprzedaży, ponieważ nie mieli zbyt dużo pieniędzy, żeby pozwolić sobie na inne. Stopa Mary była standardowych rozmiarów, więc jej buty dla niej owszem były na wyprzedaży, natomiast były też najczęściej kupowane. Więc kiedy one przychodziły do sklepu, okazywało się, że już prawie nic nie zostało i Mary musiała wybierać z jakichś resztek. I nieomal nigdy nie kupowała takich butów, które jej się rzeczywiście podobały. Tymczasem jej siostra miała wyjątkowo wąską stopę i jej rozmiarów nieomal nigdy nie było na wyprzedaży, więc matka pozwalała jej kupować, wybierać z całego asortymentu sklepu.
No i Mary czuła się pokrzywdzona, smutna i było jej też no, jakoś źle z tym wszystkim. Dodatkowo jej matka w czasie zakupów z każdą chwilą stawała się coraz bardziej poddenerwowana całą tą sytuacją, też tym, że musi naraz wydać tak dużo pieniędzy, że czy rzeczywiście te dzieci dokonały dobrych wyborów, jeśli chodzi o buty. I jej poddenerwowanie niepokoiło też Mary, która czuła się coraz bardziej poddenerwowana. I ona zawsze marzyła po prostu o tym, żeby już ta wizyta w sklepie się skończyła i żeby mogła wrócić do domu. Pytanie syna przywołało na myśl te wspomnienia. I Mary zdała sobie sprawę z tego, że zupełnie nieświadomie w momencie, kiedy wchodzi do sklepu, zalewają ją te emocje, które czuła wtedy. Nieomal te same, które czuła wtedy. I one powodują, że zachowuje się w sposób, którego nie chce. Że nie jest w stanie jakby sama siebie kontrolować. I powiem Ci, że tak jest bardzo często, że w relacji z naszymi dziećmi powracamy do uczuć, do emocji, które towarzyszyły nam w różnych wydarzeniach naszego dziecięcego życia. Zachowanie Twojego dziecka albo okoliczności, w których jesteście, jakby może aktywować emocje, które czułaś kiedyś, a których jakby nie przepracowałaś, nie nazwałaś, nie przeżyłaś dobrze, nie wyraziłaś wtedy i one zostały zepchnięte do Twojej podświadomości, zostały w Tobie wtedy i szły razem z Tobą przez te wszystkie lata. I teraz, kiedy jakby dzieje się coś, co w jakikolwiek sposób jakby dotyka tych sytuacji, tych wydarzeń, do Ciebie wracają te emocje. I tu jest ważna rzecz, że w momencie, kiedy człowiek zostaje zalany przez silne emocje, włącza się w nim mechanizm fight, flight or freeze, czyli walcz, uciekaj albo udawaj martwego. To jest bardzo pierwotny mechanizm w każdym z nas i on jest niezależny od naszej woli. On po prostu się włącza w momencie, kiedy zalewają nas silne emocje, bo czujemy się zagrożeni. A kiedy czujemy się zagrożeni, to nasz organizm reaguje właśnie takim mechanizmem. I w momencie, kiedy wchodzisz w takie funkcjonowanie fight, flight or freeze, przestaje jakby kontrolować Twoje zachowanie kora przedczołowa, przestaje kontrolować Twoje zachowanie, a ona odpowiada za racjonalne myślenie. Więc kiedy zalewają Cię silne emocje, w tym pierwszym momencie nie jesteś w stanie racjonalnie myśleć.
Tak po prostu jest. I musimy nauczyć się, co zrobić, żeby znowu wyskoczyć z tego mechanizmu, z tego typu funkcjonowania i wrócić do naszej kory przedczołowej. To jest coś, czego musimy się po prostu uczyć, ćwiczyć i jakby dopiero stopniowo będziemy w stanie to robić po prostu. I zauważ, że ja nie mówię o jakiejś wielkiej traumie z Twojego dzieciństwa. Nie, ja mówię o codziennych, zwykłych wydarzeniach z Twojej relacji z rodzicami. O tym, że nie mieli czasu Cię wysłuchać, a kiedy Ty bardzo chciałaś im coś opowiedzieć. A nie mieli czasu na przykład, bo po prostu musieli pracować w tym momencie i nie byli w stanie tego zrobić. O tym, że twoja matka nakrzyczała na ciebie kilka razy, czy nawet kilkanaście, czy nawet tylko raz wieczorem, bo była zmęczona po prostu już po całym dniu opieki nad wami i nie dała rady wytrzymać, po prostu wybuchła. O tym, że któregoś dnia przyniosłaś do domu robaczka, ciesząc się, popatrz mamo, jaki piękny, jaki kolorowy, a twoja mama z wyrazem odrazy na twarzy wyprowadziła cię za drzwi i powiedziała, takie robaki żyją na dworze, a nie w domu. I jeżeli w tych momentach, o których opowiadam, nie mogłaś tych uczuć, które się w tobie pojawiły, wyrazić, nazwać, przeżyć, jakby opowiedzieć o nich i zrozumieć je, co to znaczy, że ty się czujesz tak, jak się czujesz, to te uczucia zostały zepchnięte do podświadomości i poszły z tobą dalej w świat. I teraz w różnych sytuacjach z twoim dzieckiem mogą się aktywować. I do czego chcę cię zachęcić? Do tego, żebyś po prostu była uważna na samą siebie. Przyglądaj się swoim zachowaniom, swoim reakcjom. Zastanów się, kiedy najczęściej odczuwasz silne emocje w relacji z twoim dzieckiem. To mogą być emocje takie jak złość, jak jakaś irytacja, poczucie takiego dyskomfortu, ale może być też smutek, może być lęk przed czymś. W jakich momentach te emocje w kontakcie z swoim dzieckiem przejmują nad tobą kontrolę? Bądź uważna, przyglądaj się sobie. Samo przyglądanie się już jest pierwszym krokiem do zmiany. I druga rzecz, do której chcę Cię zachęcić, to to, żebyś opowiadała o swoich doświadczeniach z dzieciństwa. Możesz to robić słownie, mówiąc, jakby wspominając swoje dzieciństwo, swoją relację z rodzicami, opowiadając o niej swojemu mężowi albo przyjaciółce. Mów o wszystkich wspomnieniach, które Ci się pojawiają w głowie. Możesz też pisać, jeżeli nie masz komu opowiadać. Możesz prowadzić pewnego rodzaju pamiętnik, w którym będziesz zapisywać to, co Ci się przypomina.
Opowiadanie o naszym życiu ma właściwości terapeutyczne. Po prostu. My potrzebujemy opowiedzieć o tym, co się nam zdarzyło, bo potrzebujemy nadać sens i zrozumieć, co się w moim życiu dzieje, co te emocje, które we mnie są, znaczą. Dlaczego ta mama zachowała się tak, że pojawił się ten wyraz odrazy na jej twarzy i mnie wyprowadziła z domu. O co chodzi? Przecież to był super robaczek. Teraz z perspektywy dorosłego życia możesz spojrzeć na nowo na te różne wydarzenia i opowiedzieć je. I samo to opowiadanie naprawdę już będzie zmieniać Cię. Zobaczysz, że będzie przekształcać Ciebie, że będziesz bliżej bycia rodzicem takim, jakim chciałabyś być dla swoich dzieci. Po więcej wskazówek i inspiracji do Twojego rodzinnego życia zapraszam Cię na mój blog Domowe Zawirowania www.domowezawirowania.pl.